Kurczaczki, zajączki i pisanki kontra morderstwa, intrygi i zaginięcia, czyli Wielkanoc w Norwegii. Chciałabym Wam dzisiaj przybliżyć, jak wygląda tutaj okres przedświąteczny i same święta wielkanocne. Bardzo często dostajemy pytania, czy różnią się przygotowania do świąt i samo obchodzenie świąt w Norwegii, tutaj przez Norwegów. Jak ma się to do tego, jak święta są obchodzone w Polsce, więc przychodzę do Was i chciałabym też w tym filmie powiedzieć Wam o bardzo ciekawej i oryginalnej tradycji, właśnie związanej z okresem tutaj przedświątecznym. Troszeczkę zdradziłam już na początku, ale o tym za chwilę. Jeżeli chodzi o same obchodzenie świąt wielkanocnych, to powiem Wam szczerze, że ja nie widzę jakiejś dużej różnicy, jeżeli chodzi o Polskę i Norwegię. Tak samo mamy tutaj pisanki, malują dzieci jajka, są zajączki, przystrajany jest stół w kolorach żółtych, czyli żółte serwetki, żółte tulipany. Także pod tym względem jakichś różnic nie widzę. Jeżeli chodzi o jedzenie, to może jedyne, co mogłabym tutaj powiedzieć, to oczywiście jajka, no to wiadomo, ale <laughs> na stołach króluje tutaj jagnięcina, jeżeli chodzi o Wielkanoc, także w sklepach też pojawiają się różne, jak to powiedzieć, różne formy właśnie jagnięciny, czyli że można kupić jakieś tam, wiecie, większe kawałki, mniejsze, z kością, bez kości, no ogólnie tak samo jak było na święta Bożego Narodzenia. I Wam o tym mówiłam, że wysyp jest mięs bardzo duży i jest bardzo duża różnorodność wtedy, właśnie w tym okresie, tak samo i tutaj na Wielkanoc, jeżeli chodzi o jagnięcinę, to też mamy spory wybór w sklepach i dużo tego przyjeżdża. Także to jest taka, powiedziałabym, jedyna różnica, jaką zauważam, no oprócz tej tradycji, o której Wam zaraz powiem. Więc tradycja, która ma swój początek w 1923 roku, to jest Påskekrim. Påskekrim, czyli ogólnie czytanie kryminałów, oglądanie kryminałów, seriali, filmów właśnie o tej tematyce. Początek, tak jak powiedziałam, był w <laughs> 1923 roku, już mi się mylą po prostu lata. Tak, 1923 rok. Wtedy to na łamach gazety Aftenposten pojawił się artykuł o tytule Bergenstoget plyndret i natt, czyli pociąg do Bergen został obrabowany, splądrowany. I wyobraźcie sobie, jakie było poruszenie w całej Norwegii, kiedy taki artykuł pojawił się w gazecie, właśnie w tym okresie przedświątecznym, przed Wielkanocą, i jak duże emocje wywołał w Norwegach, no bo kraj spokojny. Okres przedświąteczny, każdy już żyje, wiecie, rodzinnie, spędza czas z rodziną, wolne od pracy, a tutaj taka wiadomość. Także wywołało to bardzo duże poruszenie.
Bardzo wielu po prostu Norwegów o tym rozmawiało. Wydaje mi się, że też oczywiście zaczęły pojawiać się też inne jakieś artykuły, czy no, związane z tym wydarzeniem. Co się okazało? Nie był to opis faktycznego wydarzenia, które miało miejsce, a jedynie promocja książki. Ktoś sobie wymyślił, że fajnym sposobem na wypromowanie swojej książki będzie właśnie umieszczenie takiego artykułu w gazecie. Tak zatytułowanie. Tytuł miał taki sam jak tytuł książki. Tytuł tego artykułu to jest <laughs> ten sam tytuł, jaki nosiła książka. I jak się okazało, odniosło to ogromny sukces, bo książka okazała się bestsellerem, była naprawdę bardzo dobrze sprzedawana i tym oto sposobem jakoś tak się przyjęło, że ten okres przed Wielkanocą jest tym okresem, w którym sprzedawane są kryminały. W sensie wydawnictwa, jeżeli mają wypuścić jakąś nowość właśnie o tej tematyce, to czekają na ten okres przed Wielkanocą, bo wiedzą, że wtedy po prostu Norwegowie czytają tą tematykę i tak się po prostu przyjęło. Tak samo jeżeli chodzi o telewizję, różnego rodzaju seriale czy filmy. Wysyp jest tego przed okresem właśnie wielkanocnym, także ja powiem Wam szczerze, że jestem bardzo za, jeżeli chodzi o tą tradycję, bo my z Pawłem tematykę kryminalną bardzo lubimy, także powiem Wam szczerze, że no podoba nam się, że przed tym okresem Wielkanocy taki tutaj dreszczyk emocji <laughs> wszędzie można spotkać. W tym roku nie widziałam, ale w tamtym roku nawet na opakowaniach mleka, bo mleko tutaj mamy w kartonach papierowych, były takie scenki kryminalne na zasadzie komiksu, także cała Norwegia po prostu żyje tym kryminałem, tym thrillerem przed Wielkanocą. Jest to fajne. No, powiem Wam na początku, że jak przyjechałam tutaj, to jakoś mi to nie współgrało. Z jednej strony te słodkie kurczaczki, słodkie zajączki, pisanki, a z drugiej strony zaginięcia, jakieś intrygi rodzinne. Kontrast był duży, ale im dłużej tutaj mieszkam, im więcej rozmawiam z Norwegami i im więcej po prostu staram się czytać i zgłębiać to, jak no te wszystkie ogólnie tradycje, no to powiem Wam, że spoko. Dla mnie spoko. Jest to dość oryginalne, no sami stwierdzicie, że właśnie tak jak powiedziałam przed chwilą, że <laughs> jest to duży kontrast między tym świętem a kryminałami. No, ale powiem Wam, że w takim ogólnym rozrachunku ja jestem jak najbardziej na tak. Jestem ciekawa, czy chcielibyście, żeby w Polsce weszła taka tradycja i czy wy lubicie ogólnie kryminały. Tak jak wiecie, my przeczytaliśmy praktycznie wszystkie książki o Harrym Holu. Poznaliśmy też osobiście autora, jest nazywany tutaj królem kryminałów, też mamy na kanale film z tym, jak byliśmy właśnie na spotkaniu z nim, jak podpisywał nam książkę, także super przeżycie i co, super, mi się podoba, powiem wam szczerze. Także dajcie znać, co o tym myślicie, czy jesteście zaskoczeni, czy uważacie, że fajnie to współgra, czy jednak w ogóle jesteście przeciwni i święta wielkanocne to mają być tylko zajączki <laughs> i kurczaczki i słodkie jajeczka, czy też byłoby fajnie, jakby coś takiego miało miejsce w kraju, w którym żyjecie i był taki dreszczyk emocji przed świętami. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego o Norwegii, bo taki był mój cel dzisiejszy, żebyście zobaczyli też, jak to wygląda tutaj. Wpadajcie na Instagrama, oczywiście zapraszam serdecznie i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Na razie! Mamy, słuchajcie, tarą! Jest podpisik, tak jak widzieliście, jest troszeczkę ludzi, także poczekamy chwilę, może jak się troszeczkę rozluźni tutaj kolejka, to podejdziemy po prostu jeszcze raz, poprosimy o zdjęcie, bo nie chcieliśmy tam utrudniać podpisywania, bo no sporo osób czeka, ale mamy nadzieję, że uda nam się również i zdjęcie wyhaczyć, także czekamy i zobaczymy.